Siemanko, z tej strony Goczku. Dzisiaj przeprowadzam dla Was kolejny unboxing w tym roku. To jest trzecia paczka i zaczynamy. Ta paczuszka też była na fajnych promocjach. Myślę, że wybór był trafny. Mam tu troszeczkę kosteczek dosyć dobrych i coś do odpalania fajerwerków, zresztą zaraz sami zobaczycie. Wszystko dobrze zabezpieczone, nic się nie poobijało. Czyli na pierwszy, na pierwszy ogień może coś mniejszego. Jest dosyć ciężko wyciągnąć. Pierwsza kosteczka Smile Day od Triplexa. To ta kosteczka w tym roku robi furorę. Myślę, że na pewno będę z niej zadowolony, z tego, z czego widziałem na innych filmach. Do tego jeszcze dorzuciłem system zdalnego odpalania Triplexa, sześciokanałowy. Myślę, że też się przyda na Sylwestrze przy tworzeniu pokazu. Do tego e, dostałem zapalniki, ale chyba mieli tylko dwa na stanie. Tak, dwa zapalniki. Pięcio i chyba trzymetrowy, albo dwa razy pięć metrów. No i do tego jeszcze wleciała świetna, jedna z moich ulubionych kosteczek od Iskry, Berserk. Jak to wypadnie, to okaże się na testach. Chociaż tą kosteczkę chyba odpalę na Sylwestra. Trzymajcie się i cześć.